Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obie drużyny powinny sprostać dziś wymaganiom najwybredniejszych kibiców i dostarczyć prawdziwych emocji. Lech Poznań zmierzy się z Villarreal.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
W ostatnim czasie Lech Poznań stał się prawdziwą fabryką wielkich piłkarskich talentów. Wszystko chyba zaczęło się od sprzedaży młodego Roberta Lewandowskiego, który, wiadomo, zrobił potem furorę w światowej piłce.
Rzeczywiście z przyjemnością przyglądam się karierom kolejnych piłkarskich perełek Kolejorza. Bereszyński, Linetty, Bielik, Kędziora, Kownacki, a może przede wszystkim Bednarek już pokazali, że z Poznania można trafić na piłkarskie salony.
A oto w jakim składzie gra dzisiaj Lech Poznań. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Już wiemy, jakim składem rozpocznie ten mecz Villarreal. Tradycyjne jeden cztery cztery dwa zapewne.
I to jest bardzo dobry wybór. Jeśli chce się rozgrywać szybkie akcje skrzydłami, to trudno wymyślić coś lepszego. Szybcy, dobrze wyszkoleni technicznie boczni, którzy potrafią celnie wrzucać w pole karne, to podstawa tego rozwiązania. O ile rywal nie wyłączy ich z gry, bo wtedy trzeba pchać się środkiem, a efektywność gwałtownie spada.
Szesnastkę do Parejo. No, można to było rozegrać zdecydowanie lepiej. Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz... Świetny to był strzał i byłby piękny gol, ale piłka opuszcza boisko.
Pech strzelca, wielkie szczęście bramkarza.
Dani Parejo. Capoue. Villarreal rozwija skrzydła.
Była okazja, ale nie ma bramki. Zaatakował i odebrał piłkę. Mikael Ishak. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Morales. Dani Parejo. Powinien do tego dojść. Aj, co za zmarnowana sytuacja! Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
Dani Parejo. Gracze Villarreal ruszają teraz odważnie na bramkę rywala. I tak! Piłka w siatce! Otworzył nam wynik tym trafieniem.
Raz jeszcze przyjrzyjmy się, Tomku, tej bramce. Nie zazdroszczę golkiperowi w tej sytuacji, bo uderzenie było naprawdę soczyste. Tego się nie da wytrenować, z tym trzeba się urodzić.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Morales. Morales musi to wykorzystać. Ładna teraz praca bramkarza. Drużyna przeciwna czekała na jakiś prezent, ale on dobrze wiedział, co zrobić z piłką. Teraz krótkie rozegranie. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! Obronił, ale piłka w grze. No, zapowiadało się nieźle, ale jednak z dużej chmury mały deszcz.
Teraz bramkarz ratuje ich i wciąż nic tu nie jest rozstrzygnięte, ale jeśli chcą tu przynajmniej zremisować, nie mogą. Popatrzmy, muszą to strzelić.
Jak można nie sfinalizować takiej okazji? Wystarczyło trafić w bramkę.
Tutaj chyba w grę wchodziła zła decyzja, można było przymierzyć zamiast uderzać na siłę.
I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę.
Sędzia zakomunikowała gwizdkiem, że czas przerwy dobiegł końca. Piłka w grze. Etienne Capoue. Jeremi. No cóż, nie musiał się w ogóle wysilać przy tym odbiorze. Etienne Capoue. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie. Gerard przyjął piłkę. Dobrze teraz broni, brawo! Amaral. Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. Musi to wykorzystać! Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Nowy zawodnik Villarreal zamelduje się na boisku. Jeremi. Gerard Moreno. Danjuma. Lo Celso dostał piłkę. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Dobry teraz atak na piłkę. Villarreal ma teraz miejsce na skrzydle. Skutecznie zablokowana ta centra. Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry. Nic z tego! Oddalają teraz zagrożenie. Ostatni dotknął piłki zawodnik drużyny broniącej. Kolejny rzut rożny. Krótko gra, chce tym zaskoczyć. No i przecina tę centrę. Wybija. Dani Parejo z piłką przy nodze. Gerard przyjął piłkę. Gol, proszę Państwa! Był bezlitosny!
Bardzo mocny był ten strzał, może więc właśnie dlatego znalazł drogę do siatki. Zwłaszcza na tej powtórce widać, że nie było tu co zbierać. Znakomite uderzenie, brawo!
Na razie dwa zero. Znowu mają piłkę. Gerard Moreno. Gerard Moreno. Pewnie w obronie. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Rozlega się ostatni gwizdek, a to oznacza, że kolejorz kończy ten mecz na tarczy.
Widać było, tak szczerze mówiąc, że drużyna zmaga się sama ze sobą przez większość spotkania. Niestety niewiele z tego wynikło poza wyraźną porażką na koniec. Myślę, że sztab trenerski będzie miał sporo uwag i pretensji po tym meczu.